Świadectwo Jana Chrzciciela jest tak przekonujące, tak mocne, ponieważ oddaje to, czego Jan doświadczył, oddaje pewną realność. Uczniowie, którzy słuchają słów Jana, wbudzi się w nich pragnienie doświadczenia tego samego, tej samej realnej działalności Boga której doświadczył ich dotychczasowy Mistrz. Idą więc za Jezusem wezwani, czy popchnięci, niejako tutaj tym świadectwem swojego mentora, idą za Jezusem i pytają, gdzie jesteś, gdzie mieszkasz, bo my też chcemy doświadczyć ciebie realnie działającego. Nie chcemy kręcić się wokół domysłów na Twój temat, ale chcemy zamieszkać pod jednym dachem z Tobą, przekonać się, gdzie jesteś obecny, gdzie jesteś. I Jezus odpowiada na to pragnienie. Zaprasza ich do swojego domu, do, do przestrzeni, gdzie jest niejako u siebie, i oni też stają się u siebie, mieszkając u swojego mistrza. Prośmy dzisiaj Pana Boga, żeby dał nam tę łaskę odkrycia go w jakim domu jest. Kilka dni temu słyszeliśmy, że jest w domu chleba, w Betlejem. Tam jest odkrywany przez pasterzy, przez e, tych, którzy przychodzą się pokłonić. Ale czy Jezus jest obecny na przykład w moim domu? Czy mogę tak powiedzieć o swoim gospodarstwie, o swoim domostwie, że to jest miejsce, gdzie Bóg zamieszkał na ziemi.